Dzień dobry.
Dzień dobry, jak tam się spało?
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Akceptacja. Na kanale poświęconym rozwojowi wewnętrznemu, poznawaniu samego siebie. Na kanale, na którym propaguję akceptację rzeczywistości, zrozumienie rzeczywistości i umiejętne zaadaptowanie się do tej zaakceptowanej rzeczywistości i całkowite wzięcie odpowiedzialności za swoje położenie. I mogłoby się wydawać, że poruszanie na tym kanale beefu Young Leosi
Agatka, ale z ciebie furiatka. Mam chatę za dwie bańki bez kredytu, a ty co? Rozkładasz nogi w necie, żeby zarobić na prąd.
z Fagatą
Różowa, chuj ci między cyce.
jest nie na miejscu, albo że to nie jest ta sprawa, to nie jest ta przestrzeń. I chciałbym to zakwestionować, nic bardziej mylnego. Mam taki challenge, że jakiejkolwiek sprawie bym się nie przyjrzał, dochodzę do tego samego punktu, do tych samych wniosków, które staram się propagować na tym kanale. Wielokrotnie nazywałem to w różny sposób, że są to odgrzewane kotlety, że w każdym odcinku tutaj propaguję te same dwie rzeczy, można powiedzieć, ten sam jeden obrazek, czyli w dwóch słowach mógłbym to skrócić właśnie do akceptacji i odpowiedzialności. I tak też jest z beefem Young Fagaty z Young Leosią. Jest tak, że wczoraj sobie o tym rozmyślałem i tak samo mam z każdym problemem, że myślę o problemie, przetwarzam sobie jakieś właśnie niuanse, analizuję te niuanse, co bym zrobił w tej sytuacji, co ktoś zrobił, dlaczego ktoś zrobił w taki sposób. Staram się zrozumieć przyczyny i wychodzę z tym samym mindsetem odświeżonym, że po prostu jest któraś godzina, jest godzina 10 rano i chcę wziąć odpowiedzialność za zaakceptowaną rzeczywistość, jaki mam najlepszy plan na samego siebie, na moich najbliższych ludzi wokół, na zasoby, które posiadam i chcę iść przez życie po prostu z taką pełną odpowiedzialnością i na koniec dnia mieć z tego dnia satysfakcję. Po prostu, nie? I tak samo jest tutaj w tym beefie, że sobie akurat zwracam na te niuanse uwagę, które czuję, że mogą być potencjalnie rozwojowe. W ogóle w tym momencie nie żartuję. W ogóle. Mówię z uśmiechem, bo ten beef, <laughs> czy w ogóle ta przestrzeń śmierdzi absurdem, czy pachnie absurdem, zwał jak zwał. Aczkolwiek tak akurat wczoraj sobie bardzo dużo kontemplowałem nad absurdyzmem, takim kierunkiem filozofii, który jest mi bardzo bliski. I tak też jest tutaj, że pamiętam nawet w rozmowie parę odcinków temu radykalny Red Pill versus uproszczona wersja świata. Podjęliśmy taki temat, że Mieliśmy różne stanowiska tutaj z moim rozmówcą Piotrem. Ja mam cały czas takie właśnie podejście, że można rozmawiać o każdym temacie w różny sposób i można być utkwionym w takie szukanie dramy i takie neurotyczne, kto ma rację, kto jest zły, kto jest dobry, w jakichś najbardziej takich, wydawałoby się, wartościowych dyskusjach, debatach filozoficznych, a można też odnajdywać wiele życiowych prawd w beefie Fagaty z Young Leosią. Więc to po pierwsze primo, dlaczego widzę, że to jest właściwa przestrzeń na to, żeby się temu przyjrzeć. Jest w tym potencjał rozwojowy, tak samo jak w każdym innym problemie, w każdym skrawku rzeczywistości, jaki weźmiemy pod lupę, jak sobie zadamy właściwe pytania, to wydaje mi się, że jest potencjał do tego, żebyśmy wyszli z tego mądrzejsi. Kwestia nastawienia i kwestia perspektywy. To po pierwsze primo. Po drugie primo, istotnym elementem mojego rozwoju na danym etapie mojego życia jest szukanie pomostu z innymi ludźmi do zrozumienia się, do jakiegoś rodzaju połączenia, do jakiejś więzi. No i prawda jest taka, że content, jaki tutaj produkuję, powstaje, jakby jest to jakaś forma interakcji z odbiorcami i prawdopodobnie, gdyby w ostatnim czasie pojawiły się pytania dotyczące akceptacji i odpowiedzialności w kontekście na przykład jakichś wyzwań w relacji, a było coś takiego, bo pojawił się, wiele takich filmików się pojawiło, prawdopodobnie podjąłbym temat inny, inny kontekst. Pojawił się jeden komentarz. Czekamy na Zoom, na nowy beef Fagata versus Leosia i komentary Macieja Angela. Z czym konkuruje ten request, ten komentarz? Z niczym. Nie ma żadnych innych pytań. I tyle. Po prostu. To jest ta przestrzeń, w której pojawia się interakcja. Ja jestem otwarty, ja jestem chętny, żeby zgłębiać tematy mi bliskie. Akceptacja, odpowiedzialność, zjawiska społeczne, komunikacja. Pojawia się request i ja mam do wyboru. Po mojej stronie jest odpowiedzialność, że albo podejmę ten temat, albo nie podejmę tego tematu. Podejmę inny temat, albo w ogóle nie podejmę żadnego tematu, nie? No i dziękuję za komentarz, Jacku, Kecaju, bracie. Dziękuję i chętnie się odniosę. Podzielę się najpierw moimi wrażeniami z odsłuchu, tak po prostu ogólnie muzycznie. Po prostu powiem, że słuchałem sobie no dobra, przyznam się, dziesięciokrotnie. <laughs> Słuchałem sobie dziesięciokrotnie około wszystkich trzech utworów, jakie już wyszły, dwóch utworów Fagaty i jeden utwór Young Leosi. I tak po prostu muzycznie, jak się tego słuchało, rapowo, wziąwszy pod uwagę wszystkie istotne czynniki, czyli muzykalność, warsztat raperski, ale też właśnie można powiedzieć obraźliwe kąski, kto komu dowalił i tak dalej. Bardziej mi się podobało, wyżej cenię utwory Fagaty. <laughs> Jakkolwiek dziwnie mi to w ogóle, żeby mi to przeszło przez gardło. Natomiast chciałem powiedzieć, że w beefie, jak dotąd, w beefie Fagaty z Young Leosią wygrała Kotolga, o której istnieniu nie miałem pojęcia.
To ty ruchasz po mnie, jestem twoją OG. Zatrudnij ghostwritera, bo jak gówno to brzmi, jakby to pisał Błoński. I za szybko skończy, żeby ciebie zdeklasować, wystarczyłby tekst Kotolgi.
Wiem, że Kotolga wymieniana. Pokłóciły się na noże, jak ja z siostrą, kto zamiata. To dwie myszki, pod które na siłce maltretuje giata. Jarają mnie autobusy, nie czarne kuta. I tak lubię ciebie słuchać, kiedy nakurwiam przysiady. By się schylać po pieniądze, one leżą jak w Berlinie. By się do nich dostać, nikt nie grzebał mi w sardynie.
Kiedy skurwysyny muszą się przyznać do pewnych faktów.
Była wywołana w utworze Fagata Dzień Dobry. No i patrzę, Kotolga i pierwsze wrażenie w ogóle super. Zrobiłem sobie 8-minutowy research i mamy do czynienia ze zwycięzcą beefu, jeżeli chodzi o komentarz Macieja Angela. W beefie Fagaty z Young Leosią, które nazwijmy to, powiem tak, muzycznie jest to poziom zbliżony, jak dla mnie, z mojej perspektywy. Muzycznie, rapersko, nawet bym powiedział, że w takim klimacie beefowym ta Fagata wyszła lepiej. Natomiast wszystkich trzech pań poziom jest zbliżony. I jednak to, <laughs> jakkolwiek dziwnie to brzmi, jak się to wypowiada, bo wiem, jak to może zostać zinterpretowane, ale jednak mimo wszystko, podkreślam, z uśmiechem, ale mówię całkiem serio, że poziom absurdu i poziom dystansu i poziom również i odpowiedzialności i tego, za co trzeba w ogóle odpowiadać, to całokształt tych trzech postaw, z tego, co było mi dane zobaczyć, no to Kotolga super. Tak? Może jeszcze są jakieś materiały, na które nie trafiłem, nie lubię jej, coś tam, nie? Ale na materiał dowodowy, jaki znalazłem na YouTubie, Kotolga super i jaram się i trzymam po prostu kciuki za młodą zawodniczkę pełną dystansu, radości i może nie jest to klimat jakiś tam... To nie jest muzyka, jeżeli chodzi o te ogólne <laughs> utwory, które ona tutaj, z tego co widzę, wypuszcza. To nie jest coś, czego ja będę słuchał. Natomiast analizując materiał dowodowy w tym beefie, no to wygrywa. Po prostu jest to super i to było takie odświeżające i fajne takie Odniesienie się pokazujące absurd w ogóle tego beefu Fagaty z Young Leosią.
Jak chodzi o dochodzenie, to ja bardzo szybko biegam.
Co się dzieje?
Uczę się grać w Fortnite, ty naucz się trochę klasy. Goofy wersy was dojadą, ja z Krakowa, to coś znaczy. Znaczy ze wsi, ale mniejsza, pozdrawiam rolników. Oni troszczą się o plony, by chleb leżał w każdym Lidlu. I to jest prawdziwy problem ludzki. A nie, że jedna z drugą kłócą się w necie o siurki.
Kotolga wygrywa po prostu, nie? Natomiast jeżeli chodzi o Fagatę i Young Leosię, to chyba dwie rzeczy, na jakie chciałem zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o odbiór, bo właśnie nawet jak sobie prześledzimy, przeanalizujemy wersy i odbijanie tych pewnych wersów, w jaki sposób się bierze odpowiedzialność, w jaki sposób się odbija pewne właśnie zarzuty, jest bardzo ciekawe jak dla mnie, naprawdę. I mówię tutaj bez jakiejś szydery, bo jeżeli jak się zastanawiałem, czy w ogóle podejmować, czy nie, to uśmiechnąłem się na samą myśl, jak mi przyszła do głowy taka myśl, że jeżeli mój ulubiony człowiek z długą brodą, profesor Robert Sapolsky, może obserwować pawiany i analizować zachowanie pawianów po to, żeby lepiej zrozumieć zachowania ludzkie, to dlaczego ja nie mógłbym obserwować beefu Fagaty z Young Leosią? I to mi jakby, można powiedzieć, otworzyło oczy, że po prostu nagrajmy to, podzielmy się paroma słowami komentarza. Jedna rzecz, jaką chciałem zauważyć, że właśnie jeżeli chodzi o takie trochę przewertowanie sobie komentarzy, jak to odbierają inni ludzie, to nie za bardzo Fagata i Young Leosia są traktowane poważnie. Tak warto zaobserwować to jak dla mnie, jako takie zjawisko społeczne, że wyzywają się dwie babeczki i nie ma tam tego, że u, to dobra, to źle, tylko o Jezus. Tak patrzymy na to z jakąś dawką właśnie dystansu i absurdu. I też te takie wątki, zarzuty o używki, zarzuty o rozwiązłość pokazują pewne pierwotne wątki psychologiczne, jakie są w głowach ludzi po prostu, nie? I to, jak i jakie są odbijane zarzuty, jak dla mnie jest ciekawym zjawiskiem po prostu socjologicznym, naprawdę. I to, że to są jakieś dwie babeczki, które nie są traktowane poważnie, to jedno, a dwa, że jednak jak się wgłębimy i przeanalizujemy, co ludzie myślą i jak ludzie się przed tym bronią, a de facto sprowadza się do tego, w jaki sposób biorą odpowiedzialność za swoje czyny względem pewnych zarzutów. I przyszło mi tutaj do głowy, jak Huczu Hucz, taki raper polski, był właśnie krytykowany i w jaki sposób się odniósł.
Siema morda, opowiem ci, jak to wszystko wygląda. O tłumach napalonych dziewczyn i wyciągach z konta.
Nagrał piosenkę pod tytułem Awersja i tak jak byłem Kazus podobny do Meza, powiedzmy, że moim zdaniem się wybronił właśnie fajnymi argumentami, dobrym kawałkiem. Wybronił się z jakichś zarzutów ludzi z kompleksami. Tak do tego podchodzę, nie? I zauważam po prostu, że w różny sposób można się odnieść do pewnych zarzutów i samo takie zauważenie, że to, że ktoś mi zarzuca, że nagrywam głupie filmiki na YouTubie albo coś tam innego, cokolwiek by mi ktoś nie zarzucił, nie? To widzę tutaj dwie podstawowe wersje odniesienia się do tych zarzutów, nie? Jedno to jest takie najczęściej spotykane i takie, od którego ja chcę odbijać, czyli że ty mi coś zarzucasz, więc dostałem w mordę, więc ja ci oddam, że ja to robię, a ty robisz coś jeszcze gorszego, <laughs> więc ja wydaje się, może tak podświadomie, neurotycznie, wydaje się, że ja w ten sposób wygrywam. Ale tak naprawdę to po prostu my wypadamy gorzej w oczach ludzi, którzy obserwują ten pojedynek i nie jesteśmy traktowani poważnie, czy jakby oboje, czy obaj mamy skazę w tym konflikcie po prostu, nie? Natomiast właśnie porównując sobie, że ty jesteś rozwiązła, ale ty jesteś rozwiązła bardziej, ty używki, a ja mam więcej pieniędzy, coś tam, nie? To w odniesieniu na przykład jak to zrobił Huczu Hucz, on nie odbijał, on nie... I ja tak samo podchodzę, że nawet jeżeli ja coś odwaliłem i widzę, że ty coś odwaliłeś, to nie znaczy, że ja ci chcę to wypominać, wyciągać, tylko po prostu okej, jeżeli jest do czego się przyznać, jest za co wziąć odpowiedzialność, to spoko, popełniłem błąd, okej, jest mi przykro, wyciągnąłem swoje wnioski i idę dalej, nie? A jeżeli te zarzuty są nietrafione, to mówię, okej, taka była sytuacja, widzę to w inny sposób i można to zrobić w dobrej wersji rapowej albo prozą, jak ktoś nie jest raperem na przykład. I tyle. I tu kończymy, bo to, że ja ci oddam jakimiś zarzutami, przeważnie zależy właśnie od konwencji, zależy od przestrzeni i może w bifach rapowych jest na to więcej miejsca, ale też niekoniecznie. To, że ja ci oddam i ja ci wypomnę coś więcej i wręcz jest to pewnego rodzaju pożywka po to, żeby wzniecać ten konflikt, niekoniecznie jest dobrą strategią, nie? I jakby wypominanie i wzniecanie tego bifu niekoniecznie jest dobrą strategią. Wręcz uważam, że za co jest do wzięcia odpowiedzialność w jakiejś przestrzeni, to za to weźmy odpowiedzialność i tyle. I pójdźmy dalej, bo kluczowe pytanie, czy ja chcę się angażować w konflikt z tą osobą, nie? Bo jeżeli to jest z tą osobą, to okej, ale tak naprawdę jeżeli to jest tylko przed publicznością, która czeka na jakieś moje wyjaśnienia, czy chce poznać moją perspektywę, to poznaję, znaczy to prezentuję moją perspektywę, ale nie odnoszę się już do tamtej osoby, nie? Także tego typu zjawiska można znaczy ja widzę te niuanse właśnie nawet w beefie Young Leosi z Fagatą, w którym wygrała Kotolga, ale też przenoszę to do relacji międzyludzkich i z jednej strony poziom absurdu, który mi bardzo dużo daje takiego świeżego spojrzenia na sprawę, ale też spojrzenie na to nieco poważniej jest potencjalnym źródłem rozwoju. I mówię to z pełną powagą i będę wdzięczny za odzew, za komentarz, czy to widzisz w ten sposób, nie? Bo ja w ogóle nie jestem zainteresowany właśnie taką dramą dla samej dramy, ale w każdej dramie, która może być pomostem między mną a innymi ludźmi, zwłaszcza że tak jak pokazałem, nie ma alternatywnych tematów. To nie jest, że ktoś chce ze mną rozmawiać w tej przestrzeni o sprawach wyższej wagi czy mniej absurdalnych, tylko po prostu no jest jeden request, ja chętnie podejmuję temat, po prostu. Tutaj jestem, tak siebie prezentuję. Jeżeli ktoś by właśnie, dla przykładu na sam koniec, jeżeli ktoś by mnie obraził właśnie, czy próbował obrazić, jakimś, zajmujesz się jakimiś pudelkowymi tematami albo beefem Leosi z Fagatą, czy cokolwiek innego, nie? No to miałbym podejście takie, że jeżeli byłby ktoś zainteresowany moją perspektywą, bo to jest istotne, <laughs> nie? Jeżeli byłby ktoś zainteresowany moją perspektywą, to bym właśnie nie próbowałbym się bronić, tylko chciałbym wyjaśnić, chciałbym dać szansę ludziom zainteresowanym moją perspektywą, żeby mnie zrozumieć, że zrobiłem to dlatego i dlatego. I jeżeli to z tobą rezonuje, to pójdźmy dalej, jeżeli nie, to nie i w porządku, nie? Natomiast nie miałbym intencji oddawania pięknym za nadobne. Jeżeli ktoś mi wypomniał coś i ja się do tego już odniosłem, to nie mam intencji, bynajmniej nie mam intencji szukać haków na tą osobę, że ty mi zarzucasz coś, a ty jesteś jeszcze gorszy. Ja nie wiem, jaki jesteś i mnie to nie interesuje, po prostu. Wierzę, że ta postawa ma sens, ale będę bardzo wdzięczny za podzielenie się twoimi wrażeniami, obserwacjami, myślami. Zapraszam do zadawania pytanek. Jeżeli się pojawi jakiś ciekawy temat, to z największą przyjemnością podejmę temat. A póki co bardzo dziękuję serdecznie za uwagę. Myślę, że dzisiaj jeszcze sobie co najmniej 6 razy, może nie 6 razy, przesłucham sobie Kotolgi, bo jak dotąd wygrywa beef, ale co, czekamy, może się jeszcze coś pojawi i będziemy może kontynuować analizę dramy, a być może nie. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, au.